The island is a totally different beast this time of year.
Przejdźmy już do tematu dzisiejszego odcinka, jakim jest horror pod tytułem Cieśnina Block Island, albo jak mówi oryginalny tytuł The Block Island Sound. I przyznam szczerze, że trochę przypadkiem trafiłem na ten film, bo akurat włączyłem sobie Netflixa, może by coś tutaj obejrzeć. No i w top dziesięć akurat w Polsce była właśnie ta produkcja, także uznałem sobie, to może być niezła propozycja. Tak naprawdę zaciekawił mnie po prostu urywek. W momencie, gdy najedziecie sobie na daną produkcję na Netflixie, to czasami się odpala zwiastun, czasem jakiś fragment filmu właśnie, czasami też nic. W tym przypadku był to fragment, no i zaciekawił mnie creepy gość. Mieliście już okazję go spotkać w horrorach takich jak trzynaście kamer oraz czternaście kamer. Były to takie typowe maratonowe horrory i no przyznaję szczerze, on ma po prostu creepy facjatę i faktycznie występuje też tutaj, także no z racji, że ten urywek był właśnie z nim, no to bardzo mnie to zainteresowało, bo no nawywijał taką minę, że mówiłem sobie, hmm, muszę zobaczyć, o co chodzi w tym filmie. Nie planowałem w ogóle tej produkcji, także wyszło totalnie spontanicznie. Jeszcze na wstępie muszę tylko dodać, że jest to jeden z tych filmów, który dzieli widownia versus krytycy, a przynajmniej za granicą, ponieważ może zacznijmy od polskiego portalu Filmweb. Tutaj niskie oceny na ten moment, niewiele ocen, ale średnia bardzo niska. I M D B trochę wyższa, ale również taka przeciętna. Teraz najbardziej wiarygodne dla mnie źródło Rotten Tomatoes. I tutaj zobaczcie, od widowni również słabe oceny, trzydzieści tam kilka procent na ten moment, jakby pozytywnych tylko ocen. Natomiast zobaczcie, co się dzieje u krytyków. Ponad dziewięćdziesiąt procent i to nawet blisko setki było, jak sprawdzałem za pierwszym razem. Przy tam niespełna trzydziestu recenzjach, zdaje się. Także wychodzi na to, że ta produkcja nie podoba się nikomu, tylko krytykom z Rotten Tomatoes, no bo tutaj oczywiście na I M D B i na Filmwebie jeszcze tych recenzji za specjalnie nie ma. Tam gdzieś tylko jeden krytyk na Filmwebie widziałem, ocenił na cztery, ale nie rozpisywał się w ogóle, nie ma nic od niego dodane. Na ten moment jak to wrzucam oczywiście, także no nie wiem, ja jestem troszeczkę bardziej po stronie krytyków, ale może nie aż tak, że to jest jakieś super niesamowite, tylko że po prostu bardziej jestem na tak niż na nie, ale to za chwilę uzasadnię, co jest na plus, co na minus. Następne odcinki będę nagrywał chyba w okularach przeciwsłonecznych, bo jak nagrywam w tym miejscu, to mam tak blisko lampę przed sobą, że mnie oczy pieką, jak tylko dwa zdania powiem. Wracając, produkcja zrobiona prawdopodobnie przez rodzeństwo. Mówię prawdopodobnie, bo ciężko się doszukać jakichkolwiek informacji szczegółowych o tym filmie. Jakby znam nazwiska i tak dalej, ale ciężko mi się doszukać faktycznie połączeń, ale raczej tak, nazwiska te same. Widzę, że produkowali już i robili ogólnie różne rzeczy razem właśnie twórcy, scenarzysta oraz reżyser między innymi byli producentami właśnie trzynastu oraz czternastu kamer.
A na dodatek jeszcze prawdopodobnie ich siostra gra również właśnie w tym filmie. A co ciekawe, za zdjęcia odpowiada prawdopodobnie Polak, Alan Gwizdowski. No trzeba przyznać, że brzmi bardzo polsko. Oczywiście jest dużo takich twórców, którzy gdzieś tam mają polskie korzenie, a faktycznie pracują po prostu za granicą, czy to w tej, czy w jakiejkolwiek innej branży. No i na sam start trzeba podkreślić, że film trwa godzinę czterdzieści, czyli minimalnie dłużej niż ten standardowy metraż. I jest to horror, który naprawdę bardzo, bardzo powoli się rozwija. Może nie przynudza aż tak, bo to też jest ważne przy tego typu właśnie horrorach czy filmach ogólnie, że jeżeli mamy ten styl taki slow cinema, no to albo to nas chłonie jak SpongeBob właśnie wodę, albo jest tak, że mamy troszeczkę taki mieszany jakby nastrój czy odczucia, że troszeczkę przynudza, troszeczkę za wolno to wszystko do przodu idzie. I w tym przypadku miałem tak, że do pewnego momentu mi to w ogóle nie przeszkadzało, było nieźle, to się jakoś rozkręcało na swój sposób, tak ze trzydzieści minut. Później troszeczkę robi się nużąco, bo jednak naprawdę dzieje się tam tyle rzeczy, które nie mają związku z horrorem i można mówić, że to wtedy taki dramat trochę z tego się robi. Ale z kolei ten dramat nie jest też na tyle jakiś angażujący czy rozwinięty psychologicznie chociażby, żeby mówić, że jest to jakiś pełnoprawny dramat gdzieś tam z horrorem na drugim planie. Troszeczkę mi się to kojarzyło też z Netflixowym horrorem pod tytułem Czyj to dom, ponieważ on faktycznie mieszał dramat i horror i uważam, że tam i więcej dramatu, i więcej horroru było. Tutaj to takie wszystko właśnie troszeczkę rozwlekłe i nie do końca oczywiste w pewnych momentach. Ale może zacznijmy od początku. Głównym bohaterem jest młody Chris, który pomieszkuje sobie właśnie na tej wyspie. Ja bardzo ogólnie lubię takie klimaty właśnie, gdzie są wyspy, czy jakieś pustynie, no wiem, że to troszeczkę co innego, ale tak mi się narzuciło też. No i ostatnio na przykład omawiałem dla was też Zło w głębi, które faktycznie też działo się na wyspie, taki odizolowany teren, także ja lubię takie klimaty. No i przybywa do niego siostra wraz ze swoją córką i ze swoim pracownikiem. No i miała tam zostać na chwilę, ale na skutek pewnych wydarzeń to się przedłuża i praktycznie przez cały film będzie jakby też tutaj istotna, chociaż lekko na drugim planie. Ona z zawodu jest biolożką i to w tym filmie jest bardzo ważne wbrew pozorom. Ja tutaj na razie nie będę nic zdradzał, natomiast na koniec chcę dwa słowa dosłownie spoilerowe powiedzieć, bo bardzo mi się podoba koncept i przyznam, że mnie szczerze zaintrygował. Właśnie tak sobie myślałem, jak to się wszystko potoczy, no bo sytuacja wygląda tak, że ten ojciec zachowuje się bardzo dziwnie, podejrzanie właśnie, troszkę go odcina od rzeczywistości. Może to być demencja, może być to jakiś wpływ paranormalnej siły właśnie na przykład, zależy jak na to spojrzeć. No i jak jego córka przybywa tam do nich, no to zauważa, że właśnie coś z nim chyba jest nie tak, no bo troszeczkę się zawiesza w pewnych momentach, jakby nie da się do niego dotrzeć, na przykład stoi i się wpatruje w jakiś jeden punkt.
Nikt nie za bardzo ogarnia, o co chodzi, ale wiadomo, pierwsza taka myśl, że no wiek robi swoje, więc pewnie, pewnie chodzi tutaj właśnie o to. No nie do końca, bo jest to jednak ten horror i gdzieś ten paranormal musi zostać tutaj umiejscowiony, bo faktycznie jest to taki typowy horror paranormalny, ale on nie epatuje grozą, nie epatuje strachem, nie epatuje żadnymi jumpscarami, tylko powoli, skrupulatnie zmierza do finału i przyznam, że jest bardzo tajemniczy, bo do samiuśkiego końca ja nie mogłem kompletnie ogarnąć, o co chodzi. O co chodzi z tym konceptem paranormalnym? Skąd to się bierze? Czemu ten ojciec się dziwnie zachowywał, a czemu później jego syn, nasz główny bohater Chris, również zaczyna się dziwnie zachowywać? No i nie do końca jesteśmy w stanie sobie nawet zinterpretować właśnie, co oni wyczyniają, albo skąd się bierze ta siła, która na nich wpływa. Ja myślałem, że to może znowu będzie jakiś film o Czuczuluczu, to znaczy Cthulhu, czy tam Cthulhu, bo no gdzieś tam jakaś siła, myślałem, że może spod wody właśnie coś pod tą wodą czyha. Też mamy tutaj takie sytuacje, że taka sytuacja, mistyfikacja.
Mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki.
Na przykład martwe ryby wypływają na brzeg, albo martwe ptaki się pojawiają, które tak naprawdę doznały już jakiegoś urazu jeszcze w locie, także już spadają totalnie właśnie nieżywe. No i to nam trochę sugeruje, że właśnie jednak to chyba z tą wyspą jest coś nie tak, że na skutek przebywania na niej no może to mieć wpływ po prostu na bohaterów niektórych w taki, a nie inny sposób. Jest też taki gość, kolega Chrisa, który uważa, że wszystko to jest jakaś teoria spiskowa, czy po prostu, że rząd jest za to odpowiedzialny, że jest winny. Też różne tam artykuły sobie czytał i później dzięki temu próbuje pomóc naszemu głównemu bohaterowi, bo faktycznie te akcje z rybami czy z ptakami miały już miejsce też w innych lokacjach, także on tam próbuje łączyć kropki. No nasz bohater nie do końca to kupuje oczywiście. Myśli też, że może po prostu jakiś zdrowotny problem, czy że coś po ojcu odziedziczył, więc tam wiadomo też będzie się badał gdzieś u lekarza, lekarz nie do końca też w stanie jest powiedzieć. No i różne tutaj drogi, ścieżki będą jakby w jego głowie się kreowały, żeby sobie ten problem jakoś bardziej uzmysłowić, czy po prostu znaleźć jego przyczynę, a później rozwiązanie w konsekwencji. No i też takim sporym problemem jest to, że on ma utratę świadomości na jakiś czas, że na przykład dzieje się akcja przez trzydzieści minut tam w jego świecie, powiedzmy, nie że trzydzieści minut filmu, i go na tyle odcina, że ma tak zwany chyba blackout, to jest z angielskiego, że po prostu nie pamięta, urywa mu się film i na przykład nie pamięta trzydziestu minut okresu swojego życia, a na przykład dokonał tam czegoś makabrycznego, czy po prostu złego, czy już podchodzącego, takiego zahaczającego o coś, co dalej w konsekwencji może mieć jeszcze właśnie gorsze skutki, czyli zrobił coś takiego drobnego jeszcze, a później to się gdzieś tam, wiadomo, pnie do góry i ta groza gdzieś tam też się potęguje przy okazji. Także na pewno trzeba przyznać tej produkcji tajemniczość, ale koniec końców wydaje mi się, że dosyć ładnie to się wyjaśnia i właśnie ta puenta do mnie bardzo mocno trafia, bo nie wiedziałem totalnie, czego się spodziewać i to wyjaśnienie bardzo, bardzo, bardzo duży potencjał ma. Uważam, że jest minimalnie to spłycone, bo jednak cały film trwa godzinę czterdzieści, to zakończenie trwa powiedzmy, nie wiem, pięć minut, a ta puenta trzydzieści raptem sekund czy sześćdziesiąt, więc troszkę byłem zawiedziony całością. Natomiast właśnie gdyby ten koncept troszeczkę jakoś wcześniej może zahaczyć, czy żeby on miał jakiś większy wpływ na ten film, to wydaje mi się, że ocena ode mnie byłaby wyższa. To znaczy on jest kluczowy dla całości, bo jednak rozwiązuje i podaje nam klucz interpretacyjny do właśnie całej produkcji. Dzięki temu wiemy, dlaczego to wszystko, co się działo, no miało miejsce. Więc z jednej strony jest to bardzo ważne i ma wpływ na cały film, ale jest pokazane dopiero na samym końcu, no więc jednak cały film odbiera się w ten sposób, że jest jakaś troszeczkę ślamazarna akcja, troszeczkę paranormalnych tutaj wydarzeń, ale no cały czas nie wiemy, na jaki tor w ogóle swój umysł naprowadzić i jak na to spojrzeć, więc mi się wydaje, że ta minuta w finale nie rekompensuje tego wszystkiego, tego jak przebiega cały film, ale naprawdę przyznaję, że bardzo intrygujący koncept, takie wow, wywarł na mnie wrażenie. Powiem o tym dwa słowa zaraz spoilerowo, natomiast chcę jeszcze poruszyć poziom techniczny. Mówiłem, że Polak odpowiada za zdjęcia. Zdjęcia są niezłe, troszeczkę nie zawsze kadry wydają się jakieś wyszukane, czasami taka prostota tutaj aż zajeżdża z ekranu i no nie wydaje mi się, żeby to było idealnie czy pokolorowane, czy właśnie operatorsko poprowadzone, powiedzmy, ten obrazek nie jest jakiś super przyjemny, to jest taki przeciętny, mam wrażenie, zdjęciowo horror czy film. Natomiast co do kwestii aktorskiej, również uważam, że jest... Z jednej strony chciałoby się mówić, że ten ojciec faktycznie jest taki creepy i że dużo robi dla tego filmu, ale z drugiej strony no on ma taki wyraz twarzy po prostu, jakby nie patrzeć, ta postać tak wygląda, więc tutaj sporo właśnie na plus, bo gra tą twarzą, ale to nie jest tak, że on nią w zasadzie gra, tylko w sumie on po prostu tak wygląda, więc chyba mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, że też nie musi jakoś super dużo skilla w to wszystko włożyć, dużo umiejętności, bo no jednak ma tę twarz, jaką ma i tam charakteryzacja, to jedno plus drugie daje po prostu tą rolę taką, która właśnie, no jako postać on nas przeraża trochę. Rola jego syna Chrisa jest niezła, stara się mimo wszystko tutaj ta mimika wariować w pewnych momentach, ale nie jest on wybitny aktorsko, nie jest nawet, wydaje mi się, dobry, jest taki niezły co najwyżej. Jego siostra zaś troszeczkę, troszeczkę mnie gdzieś tam w pewnych momentach może irytowała, nie jest to na pewno dobra jeszcze może na ten moment aktorka, uważam, że tutaj to raczej było tak średnio. Tak jak mówiłem, to właśnie jest prawdopodobnie siostra tutaj twórców, czyli scenarzysty i reżysera, także no cała rodzinka powiedzmy na planie, część za kamerą, część przed kamerą. I finalnie oceniam, że technicznie jest po prostu takie, słuchajcie, pięć z plusem. Gdzieś tam w paru momentach ma też efekty specjalne, które o dziwo na plus, totalnie nieinwazyjne, wydawało mi się to wszystko spójne. Może gdzieś tam trącić leciutko w pewnym momencie, ale to jest tak wszystko minimalistyczne zrobione. Cały ten film w ogóle, właśnie minimalizm to bym określił jako jedne tutaj z kluczowych słów, ale właśnie też te efekty, czy w ogóle ten finał, to nie jest jakieś rozdmuchane wszystko. Widać, że tutaj nie była wpompowana jakaś nadzwyczajna ilość gotówki, tylko to po prostu jest takie zrobione, mi się wydaje, na średnim budżecie, ale właśnie nieinwazyjnie, totalnie nie rażące oka, no chyba że ktoś jest jakimś specem od efektów i nie wiem, gdzieś tam totalnie go coś zdenerwuje i zirytuje, natomiast uważam, że te efekty, których jest tutaj niewiele, one w miarę, w miarę się sprawdzają, dają jakoś radę. Teraz przejdę do oceny i za chwilę jeszcze dwa zdania spoilerowe. Ode mnie jest to mocne sześć z plusem, albo inaczej sześć z mocnym plusem. Jak chcecie, w zasadzie zinterpretujcie sobie tę ocenę. Na pewno byłaby siódemka, gdyby całość po prostu bardziej kupowała, bardziej chwytała, bardziej trzymała w napięciu. Chociaż nie mówię, że tego nie robi, ale chciałbym bardziej. Robi to na poziomie niezłym po prostu. I właśnie ten finał nie jest już tak mocno znaczący. Gdyby całość była troszeczkę jeszcze bardziej... Ja nie chciałbym używać słowa, żeby wychodziła z tego minimalizmu, ale żeby właśnie troszeczkę kunsztu dorzuciła jakby ta produkcja, żeby to było widać na ekranie, a przez tą przeciętność czy techniczną, czy aktorstwo niezłe, no to jednak to nie jest właśnie na siódemkę, mi się wydaje. Jeżeli mieliście już okazję oglądać, to koniecznie dajcie znać, co myślicie. Produkcja dopiero niedawno co zagościła na Netflixie, także można ją jeszcze nadrabiać właśnie i później piszcie w komentarzach, jak wam się podobała, ponieważ uważam, że jest warta uwagi. A teraz zapraszam, uwaga, dwa słowa spoilerowe.
Somebody's gonna end up dead! You hear me? Harry!
Odnieść się chciałem oczywiście do tego, co mówiłem wcześniej, czyli że no siostra tutaj Chrisa jest biolożką i że to jest bardzo ważne, ponieważ ona w pewnym momencie do swojej córki mówi tak. No niektóre ryby, które my badamy, niestety umierają, to jest prawda, ale większość, które wyławiamy później, no wracają z powrotem do wody żywe, ale no niestety część tutaj jakby przez to, jakie badania prowadzimy, nie przeżywa, czyli troszeczkę ci biolodzy na nich eksperymentują, ale niestety część tego nie przeżywa, no niemniej jednak robią dobrą rzecz, bo przecież większość jednak dzięki temu właśnie, że prowadzą te badania, przeżywa i też później mają większą wiedzę, więc jakby ratują jeszcze większą ilość ryb, bo gdyby w ogóle tego nie robili, to nie wiem, połowa by na przykład umierała. No i ta dziewczynka troszeczkę miała właśnie za złe, że no ale jednak niektóre rybki krzywdzicie i przecież właśnie one umierają. No tak, ale jednak dużo więcej dobrego robimy, więc jakby skala jest nieporównywalna, ten procent dobroci, który robimy, jest nieporównywalny do tego, ile tych ryb nie przeżywa. No i to tak jak było losowe trochę, mam wrażenie, rzucone zdanie, czy tam dialog poprowadzony, wydawać by się tak mogło, że parę rzeczy, które tutaj są, są nieistotne, ale właśnie jak przychodzimy do finału, to to wszystko się ładnie zamyka taką jedną spójną klamrą. No bo przecież co to była ta siła paranormalna? No nic innego, jak jakaś siła, o której my nic nie wiemy, ale też ona sobie bierze jakby ofiary, no i część wypuszcza, a niektóre nie przeżywają niestety, także tak jak my eksperymentujemy jako ludzie, jako biolodzy powiedzmy, jako naukowcy na tych rybach, tak samo jakaś siła wyższa tutaj też sobie na nas eksperymentuje i bada nasz gatunek. I to mnie niesamowicie zafascynowało, bo ten koncept jest super. Ja bym chciał, żeby to było może troszeczkę szerzej rozwinięte. Albo inaczej, nie chciałbym, żeby to było Jeszcze bardziej kawanałowe wyjaśnione, bo uważam, że i tak jest już prosto zamknięty film. I mamy podane, o co chodzi, ale nie mamy właśnie ani pokazanych tych istot, czy czegokolwiek, czy tej siły wyższej, ani nie mamy jakby więcej informacji o ich świecie. I to jest super, bo nad tym możemy pomyśleć i się pozastanawiać. Z drugiej strony właśnie chciałoby się zrobić jakąś taką analizę i gdzieś tam może jakiś inny film zrobić na ten temat, bo to naprawdę przyznam, że no, ma ogromny potencjał, tak jak wspomniałem na początku tej recenzji. Tak jak wiemy, ojciec nie przeżywa, tego oczywiście nie mówiłem wcześniej, żeby nie spoilerować. No ale właśnie, tak jak mówiłem, różnie to bywa, ktoś przeżyje, ktoś nie przeżyje, też tam jakieś ofiary widziałem były składane, no więc pewnie trzeba było trochę sobie zasłużyć, z drugiej strony nie jest to do końca aż tak oczywiste. Dajcie znać koniecznie w komentarzach właśnie, jak wy się zapatrujecie na całość, ale też na tę sekcję spoilerową. Jeżeli będziecie chcieli jakieś spoilery w komentarzach napisać, to koniecznie najpierw oznaczcie komentarz dużymi drukowanymi literami, słuchajcie, że jest tam spoiler, żeby innym, którzy jeszcze nie widzieli, nie psuć zabawy. Ode mnie to tyle w tym materiale, trzymajcie się, komentujcie, do zobaczenia w kolejnych i cześć!